Pierwszy będzie test szczelności. Ok. Bol. U. Zaraz. O, zamknięte. A i tak leci. O stąd. Dobra. Następny. O. Troszeczkę tylko kapie. Zamknięte. O. Na początku sprawdzę, jaka jest temperatura każdego termosu. dwadzieścia stopni. Troszeczkę więcej niż temperatura powietrza. Uuu. Z bola przepuszcza. On też tak troszeczkę ciepły. Gates. O, ten to puszcza tutaj u góry. Jest ok. Na dole puszcza. Ten. Uuu, trzydzieści stopni, trzydzieści jeden prawie. Minęła pierwsza godzina. Po pierwszej godzinie siedemdziesiąt cztery, dwa. Uuu, z tego spadło mocno. Co to jest? Pol następny, no. siedemdziesiąt siedem. Następny Gates. pięćdziesiąt trzy. Na końcu ten kubeczek dziwny. czterdzieści siedem. Ten. Mm, słońce wyszło. pięć godzin później. Które mają najsłabsze temperatury, to wywalam. Różowy z Pepco. pięćdziesiąt. Nie jest źle. Bola. trzydzieści. No dziesięć dwanaście stopni więcej niż na dworzu. Ale już go wywalę. Bez sensu. Ten kubeczek. pięćdziesiąt, prawie osiem. To jest, co to jest?
trzydzieści trzy. Hmm. Co to za temperatura? Przecież to jest zimna woda praktycznie tam. Jeszcze to zostało. Ten. trzydzieści cztery. Nie no. Hmm. Zimna woda praktycznie. Czyli został różowy Pepco. O, cieplutka. O, naprawdę. Jest ogromna różnica. Te wszystkie trzy to jest po prostu, o, to jest, to jest wszystko zimne, letnie, nawet nie letnie. Po ośmiu godzinach i przy zachodzie słońca. Ile tu widać? Widać trzydzieści, prawie osiem. A na tym czterdzieści sześć, pięć, czterdzieści pięć, czterdzieści sześć. Minęło dziesięć godzin, już się robi ciemno, zimno. O, czy ile? trzydzieści trzy, czyli już jest ledwo ciepło. A ta druga. O, jeszcze czterdzieści. Nie no. Ledwo ciepło. czterdzieści stopni. No to jeszcze taka herbatka cieplutka. To chyba koniec testu. dziesięć godzin minęło, chyba nie ma sensu. Takie małe podsumowanie. Te kubki, które mają takie zaślepki, po prostu kapią i nie trzymają w ogóle temperatury. dwie trzy godziny to jest maks. Ten kubek jest super zrobiony. Wygląda jak termos. Ma przycisk i tutaj woda wylatuje. I jest odpowietrznik. No ale kosztuje ponad pięć dych. Miłe zaskoczenie to Pepco. Taki kubeczek, też jak termos wykonanie, ale kosztuje tylko dwadzieścia złotych.